Pierwsze pytanko o, to, o tą witalność. No, pani jest znana nam od lat i wciąż nie widzę, żeby to w ogóle energii było choć trochę mniej. Wciąż ten najwyższy poziom.
Wiesz, życie bardzo jest niezdrowe, no i trzeba je śmiechem leczyć. Ja mam tę potrzebę. Ja nie umiem wejść do kąta i złapać dużo ciszy. Jeżeli jestem w kącie, tak sobie założę, że jestem w kącie, bo życie mi nie pozwala, to wtedy piszę. Mam pod taką potrzebę wypełniania może sobą przestrzeni, swojego podwórka, przestrzeni, bo świat też to jest podwórko moje. Wyobraź sobie, że byłam na drugiej półkuli w Ameryce tylko czterdzieści razy. No i no to dlaczego ja nie mogę przyjechać do Marek i wam trochę po, pobrykać i was zarazić tym śmiechem?
No, my, my bardzo się cieszymy. Zresztą rzesza fanów, która dzisiaj była na pani recitalu również. No właśnie, skąd ten żart? Skąd, skąd to pani ma? Czy pani to miała od zawsze, po prostu wrodzone? Czy musiała się pani tego nauczyć?
Nie, kochani, z takimi talentami człowiek się rodzi. Tego się nie można nauczyć. Ja mam dużo talentów po rodzicach. To jest wielki mój spadek zdolności malarskie, hafciarskie, muzyczne. Ja śpiewam, tańczę, recytuję, ja haftuję, ja zwierzętami się opie- opiekuję. To jest moja potrzeba dzielenia się sercem z wami. Wiesz, no ja, a, płakać mi się chce, ja jestem w ogóle sierotą wojenną. No, nie, nie było was na świecie. E, ja zaczęłam studia na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie w pięćdziesiątym pierwszym. Nie było cię też na świecie. A mamę swoją chowałam na Bródnie dwa miesiące przed powstaniem.
To jak ja się mogę od, odrosnąć, odbudować?
I właśnie.
Radością. Bo oczywiście, że życie kopie w tyłek, ale trzeba mu oddać. Ten wysiłek zrobić i oddać.
No właśnie, a nie ma pani poczucia, że wiele osób w naszym społeczeństwie gdzieś to zatraciło? Jesteśmy zgryźliwi, mało się śmiejemy. Może potrzeba nam więcej, więcej pani <laughs> w życiu.
Wiesz, kochanie, jeżeli się nie śmiejecie, jesteście ponurakami, no to co z was za pożytek, prawda? E, nie wiem, trzeba mieć potrzebę z, zarażania. Jestem doktorek dusz. Ja zarażam śmiechem.
Cudownie. Jeszcze na koniec byśmy poprosili do kamery parę słów, jakichś pozdrowień dla mieszkańców Marek. No my oczywiście ze swojej strony dziękujemy za występ, ale jakieś pozdrowienia dla mieszkańców Marek od, specjalnie od pani.
E, tak, dzisiaj mam recital w Markach. Kocham każdy zakątek Warszawy i, i szczęśliwa jestem, że jestem z wami i mogę wam pokazać, że śmiech leczy. Ja, ja jestem starą osobą już. E, a no co, z twarzą nic nie robię. Ja natomiast duszę swoją jestem e, siłaczką i wam życzę tej siły i, i radości. Co po ponurym inteligencie? Nie, on musi mieć najpierw poczucie humoru, a potem być inteligentnym.